Dział numizmatyczny to jeden z dwóch działów wchodzących w skład Muzeum Książąt Lubomirskich w Zakładzie Narodowym imienia Ossolińskich. Znajdują się tam monety z czasów na przykład Bolesława Chrobrego lub Mieszka drugiego.
Monety zarówno antyczne, starożytne, greckie, celtyckie, rzymskie, także naśladownictwa, różnego rodzaju naśladownictwa monet barbarzyńskie. Obok tego mennictwo polskie, czyli monety polskie od najstarszych polskich monet z czasów Bolesława Chrobrego po emisje współczesne Narodowego Banku Polskiego oraz monety obce, może nie wszystkie, ale przede wszystkim związane z krajami, które jakoś z Polską i z polską historią są powiązane.
Może zacznę od najstarszych polskich monet w naszej kolekcji, a mianowicie mamy tutaj denar Bolesława Chrobrego, monetę, którą wszyscy znamy, ponieważ jest przedstawiona na banknocie dwadzieścia złotych, <laughs> z którym tak czy siak każdy miał do czynienia. Druga moneta, również z jedenastego wieku, to denar Mieszka drugiego, syna Bolesława Chrobrego. Moneta ta niegdyś była uznawana za najstarszą polską monetę Mieszka pierwszego. Ale niestety, choć bardzo chcielibyśmy znaleźć, odkryć monety Mieszka pierwszego, na razie nic na to nie wskazuje.
W dziale numizmatycznym znajdują się również polskie monety renesansowe.
Bardzo piękne, bardzo wartościowe. Są też rzadkie, poszukiwane oczywiście przez kolekcjonerów wszelakich.
Należą do nich między innymi dukat Zygmunta Starego i pierwszy srebrny talar Polski. Dział numizmatów w swoich zbiorach posiada także złote monety obce.
To jest moneta francuska, francuska z czternastego wieku, króla Filipa Pięknego. Na awersie mamy pięknego baranka Bożego z chorągwią. To z kolei jest podwójny dukat renesansowy z końca piętnastego wieku. Pochodzi z księstwa Mediolanu, rodziny Sforców.
Praca numizmatyczna, czy praca numizmatyka jest pracą żmudną. To są obiekty bardzo drobne, nad którymi trzeba się pochylić. Sporządzamy przede wszystkim dokumentację naukową od, od katalogowych wpisów o charakterze inwentarzowym po takie opracowania katalogowe, naukowe, które potem są publikowane.
Echo dwadzieścia cztery, Agata Sibilak.